Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
A kto?
Palion! Fanki najlepsze! Najlepsze fanki! Największe! Dwie tak samo! Dawaj! Kochamy cię! Darara!
Do, da, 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 da!
Na YouTubie! Słuchamy twoich piosenek! Specjalnie włączyłyśmy YouTube'a!
Nie możemy się doczekać Zielone 2!
Właśnie, włączyłyśmy specjalnie YouTube'a, aby idealnie na 20.
Będzie za kilka minut!
Kilka minut! Kilka minut! Kilka minut! Nie mogę się doczekać najlepszej piosenki świata.
Palion! Niech żyje nam!
Przed chwilą to słuchałyśmy.
To coś.
No. Jakie to coś?
No to coś.
Tutaj nazwa, nieważne, nie chce mi się czytać, bo jestem leniwa.
Wszystkiego najlepszego, Palion!
Czego Palion! Mówiłaś na odcinku, że to są twoje urodziny. A więc są twoje urodziny! Jej! Uhu! I dziwny troll ze strony Wojana. Oglądałam ten odcinek.
Bardzo dziwne. Bardzo dziwne.
Ale ty nie oglądałaś tego odcinka.
No nie.
Dobra, to ci wytłumaczę, o co chodziło.
Nie chcę.
Że chcesz.
Nie chcę.
Wytłumaczyłam jej to.
Tak. Niestety.
Obejrzyj sobie ten film. No nie chciałam jej tłumaczyć, bo to jest głupie, ale jednak musiała wiedzieć.
Bardzo głupie!
Bardzo głupie! Poczekaj. Coś bardzo zielonego bierzemy. Poczekaj.
Moja gumka jest bardzo zielona.
No właśnie, gumka jest bardzo zielona.
Jestem największą fanką Paliona.
Zaraz wezmę coś jeszcze zielonego.
To też jest bardzo, troszeczkę zielone.
Ale nie bardzo. To jest zielony.
I to jest zielony.
Zielony flamaster. No to jest szary, ale zielone flamastry. Dwa! Dwa! Zielone flamastry.
Kocham cię, Palion!
Love!
Kocham! Love!
Tutaj mam też pełno zielonych. Zielony. Znaczy zielony, zielony. I jeszcze raz zielony. Zaraz będę. Tu, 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 tu.
Dum, dum. Tu, tu, tu. Pa! Nie, jednak nie pa. <laughs> Myślałyśmy, że mało zostało czasu, ale jeszcze 40 sekund, które się kurczą.
No, kurczę.
O!
Gumka.
Tu, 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 tu. Pum, pum. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To jest bardzo jasny zielony. Pamiętaj. Tu, tu, tu.
To też jest zielony, to też jest zielony, to też jest zielony, to też jest zielony, to też jest zielony. Wszystko jest zielone.
Ale mało sekund zostało. Dobra, żegnamy się.
Wszystko jest zielone. Bye.
Tak, wszystko jest zielone.
Bye.
Pa!